Cześć! W tym wideo pokażę Wam, w jaki sposób sprawdzić, jakie jest napięcie na tych bateriach. Tu mamy jedną baterię. Czy są dobre? Tu mamy drugą, malutką. Więc tak, sprawdźmy najpierw tą dużą. Więc bierzemy nasze przewody testowe. Tutaj jest to, w bateriach jest prąd, jest napięcie stałe. Przepraszam, więc tutaj musicie wybrać na mierniku wolty stałe, taka kreska i kreseczki. Widzicie? Tak to wygląda. I teraz chcielibyśmy to zmierzyć. Więc bierzemy baterię. Tu mamy plus. Przykładamy czerwony przewód do plusa. Najpierw tak. Czyli tak, czarny przykładamy do <clears throat> minusa, a czerwony do plusa. Pokazuje nam się na wyświetlaczu, że ta bateria ma 1,476 tysięcznych volta. Dobrze, czyli jest dobra. Odkładamy. O, trochę zlatują, bo jest nierówno. Dobrze, weźmiemy drugą baterię mniejszą. I teraz tak. Minus jest na dole, plus jest na górze. Tykamy. Na tej baterii mamy... O, przepraszam. Jeszcze raz. Tyle volta mamy. 1,4 volta. Tak widzicie, nie jest to trudne. Czyli miernik jest bardzo użytecznym przyrządem i polecam zakup prostego miernika. Nie musicie kupować jakiegoś zaawansowanego. Możecie na początku kupić sobie jakiś prostszy model. To wszystko w tym wideo. Do usłyszenia. Hej!